Działanie na potęgach na przykładzie. Chcemy obliczyć wartość takiego wyrażenia. Aby to zrobić, zaczniemy rozbrajać to wyrażenie od środka. Zacznijmy od tego nawiasu. 2 do potęgi siódmej razy 2 do potęgi minus czwartej. Jeżeli mamy te same podstawy, czyli w tym wypadku dwójki, to wykładniki, czyli te małe liczby na górze, te małe cyfry, dodajemy. 7 dodać minus 4 to jest 3. Mamy 2 do potęgi trzeciej z nawiasu, a za nawiasem jeszcze mamy do potęgi trzeciej. Dwójkę przepisujemy, kreska ułamkowa. Możemy równolegle zająć się licznikiem. 2 do czwartej przepiszemy, podzielić, a 2 do potęgi minus piątej to jest 1 dzielone przez 2 do potęgi piątej. Zamykamy ten nawias zewnętrzny, kwadratowy i jedziemy dalej. Od licznika 2 do potęgi trzeciej i do potęgi trzeciej. To jest 2 do potęgi 3 razy 3, 9. 2 do potęgi dziewiątej razy 2, kreska ułamkowa, 2 do potęgi czwartej przepiszemy i pamiętamy, że podzielić to znaczy pomnożyć przez odwrotność. A odwrotność tego ułamka to jest po prostu 2 do potęgi piątej. Zamykamy nawias kwadratowy. To się równa w liczniku 2 do potęgi dziewiątej razy 2. Taki przykład robiliśmy już na początku, zapewne już pamiętasz. Należy wykładniki dodać, ale pytanie, jaki tu jest wykładnik? Jeżeli nie jest napisane nic, to znaczy, że jest 1. Napiszemy 1. 9 plus 1 to jest 10, czyli mamy 2 do potęgi dziesiątej, a w mianowniku 2 do potęgi dziewiątej. Bardzo dobrze. I nawias kwadratowy, za nim trójka. W tym miejscu mamy dzielenie. Mógłbyś to zapisać jako inaczej 2 do potęgi dziesiątej podzielić na 2 do potęgi dziewiątej, za nawiasem potęga trzecia. A jeżeli dzielimy, to wykładniki odejmujemy. 10 odjąć 9 to jest 1, czyli mamy 2 do potęgi pierwszej. Mógłbyś też napisać po prostu 2, a za nawiasem 3. Teraz mamy potęgę potęgi i tutaj mnożymy. Zatem wynik to jest 2 do potęgi trzeciej. Krótko powtórzę, co tu zrobiliśmy. Najpierw obliczyliśmy wartość tego nawiasu. 2 do potęgi siódmej razy 2 do potęgi minus czwartej. Tutaj te wykładniki dodaliśmy. To było 2, 7 dodać minus 4. A 7 dodać minus 4 to jest 3, czyli mamy 2 do potęgi trzeciej. Następnie zamiast 2 do potęgi minus piątej zapisałam 2 do potęgi minus piątej, to jest inaczej 1 przez 2 do potęgi piątej. To nam się przydało tutaj, żeby odwrócić potem ułamek. Następnie zrobiłam ten krok. 2 do potęgi trzeciej i jeszcze raz do potęgi trzeciej. 2 do potęgi trzeciej i do potęgi trzeciej to jest inaczej 2 i w wykładniku 3 razy 3. A 3 razy 3 to jest 9.
Kolejny krok, jaki zrobiłam, to zamiast podzielić, napisałam pomnożyć przez odwrotność. Odwrotność takiego ułamka 1 przez 2 do potęgi piątej to jest 2 do potęgi piątej przez 1, a to wiemy, że jest po prostu 2 do potęgi piątej. Czyli to się zadziało w tym miejscu, a zamiast podzielić napisałam pomnożyć. Pomnożyć przez odwrotność. Tutaj znowu wykładniki dodaliśmy, czyli ten pierwszy krok. W tym miejscu wykładniki odejmowaliśmy, ponieważ mieliśmy dzielenie. Zaznaczę na kolorowo. Tutaj było coś nowego, ponieważ było 2 do potęgi dziesiątej dzielone przez 2 do potęgi dziewiątej, a to jest inaczej 2 i wykładniki odejmujemy. Czyli 2 do potęgi pierwszej, czyli to było równe 2. W tym miejscu znowu mieliśmy potęgę potęgi, czyli wykładniki mnożyliśmy. Mam nadzieję, że powtórzyłeś już krótko działania na potęgach. Powodzenia!